Witajcie. Niecodzienna sceneria. Nie otwieram sklepu z herbatami. Jest to podarunek od sklepu dobre ziele kropka p l, o, które od dzisiaj zostaje partnerem mojego podcastu. I to jest taki mm, zestaw startowy, który od nich dostałem. Chciałbym, żebyśmy sobie pokrótce przelecieli po tym, co tutaj mam, bo dostałem dużo więcej niż to, na co się umawialiśmy, za co serdecznie dziękuję. Dostałem mm, dwa smaki herbat, których nigdy wcześniej nie piłem, więc będzie to dobra okazja, żeby sobie to popróbować. E, bardzo fajny termosik z dwoma końcówkami. Jeden z dzióbkiem do nalewania, druga końcóweczka jest klasyczna, termosowa. Tykwy, do tykwy zajrzałem już sobie wcześniej. Jest bardzo ładna. Na pewno będę z niej korzystał. Jest przepiękna po prostu. Podkładeczka korkowa. To, co mnie najbardziej zauroczyło, naklejki tematyczne do przyklejenia na różne miejsca. No i maskotka, której się nie spodziewałem i która raczej już wiem, do kogo trafi. Ulotka jak to ulotka. Mm. Tak jak wspominałem, sklep dobre ziele kropka p l będzie od tej pory partnerem mojego podcastu. Z kodem rabatowym AllePodcast na ich sklepie, na ich stronie internetowej macie pięć procent rabatu, także jeżeli ktoś tutaj jest yerbiarzem i przy okazji ogląda mój podcast, to zachęcam do zakupu w tym sklepie. Ja zaraz się biorę do rozpakowywania. Dzięki serdeczne.